Byliśmy tu od 4 lat. Pojawiają się co prawda inne imprezy branżowe, ale tutaj FitExpo, myślę, jest niekwestionowanym liderem. My tu jesteśmy dokładnie z tym samym konceptem, który przedstawialiśmy w Niemczech na największych targach na FIBO, czyli największych światowych targach fitnessowych. Czyli to, czym się chwalimy, to automatyczna obsługa klubów w ogóle sportowych. Czyli w tej chwili nie jest już potrzebna recepcja, nie są potrzebne kolejki, można kupić karnet w internecie, można przyjść do klubu, przyłożyć palec do kiosku i wchodzić do klubu bez żadnych ograniczeń. To jest ta rzecz, której się bardzo mocno specjalizujemy. Chcielibyśmy pozyskać z jednej strony jak najwięcej kolejnych nowych, zadowolonych klientów, ale też widzimy, że odwiedza nas tu bardzo wiele już naszych obecnych klientów, którym możemy dalej pomagać, doradzać i tłumaczyć poszczególne funkcje systemu. Pokazać właścicielom klubów i menedżerom, mam nadzieję, że będzie jak najwięcej, w jaki sposób analizować dane. Bo teraz z jednej strony intuicja i wydaje mi się, że zarabiam na tym karnecie, wydaje mi się, że ten shake się opłaca, wydaje mi się, że mam bardzo dużo osób, ale tak naprawdę statystyka jest bezlitosna i nie zawsze wydaje mi się, to jest to, co tak naprawdę wychodzi i co się liczy w końcowym wyniku finansowym obiektu. Branża bardzo się mocno rozwija. Teraz widzimy jej też przeobrażającą, bardzo dużą zmianę tak naprawdę. Bo wchodzą do nas coraz więcej sieci zagranicznych i kluby fitness stają się coraz bardziej profesjonalne i automatyczne. A poza tym to, co myślę widać, to też to, że coraz więcej osób zaczyna ćwiczyć i to bardzo nas cieszy.